Witam na kanale Od amatora do profesjonalisty oraz w trzeciej części filmu na temat systemu Obróć i pracuj. E, dzisiaj opowiem o systemie DeWalta. E, jest to trzecia część. W pierwszej części tłumaczę, na czym ten system polega. E, też bonus to wpadki prowadzącego, ale tak to jest, jak się do filmu człowiek dobrze nie przygotuje. Biorę to na klatę. W drugiej części opowiadałem o systemie Makity, znaczy pokazywałem, opowiadać to tak trochę e, słowo dość poważne, a dzisiaj o DeWalcie. I tak jak mówię, ja mówię, że to jest e, system Obróć i pracuj. E, e, Bosch ma nazwę Drill and Drive, a Makita w sumie nie znam, bo e, u sprzedającego jej nie zauważyłem. I teraz tak, Makita, DeWalt ma dwa zestawy. Jeden z tą końcówką taką żółtą. Ten jest chyba udarowy, tak? Yy, powiem, bardziej interesowała mnie kasetka niż fakt używania z udarem. I teraz tak. Bit jest, tutaj mam dwunastkę. Mm, nie wiem, czy to... Nie będę, dobra. Nie będę bawił się z imbusem. Nie chce mi się, nie będę też przeciągał wymiany bitów i wierteł. Więc o co chodzi z tym systemem? O tyle fajne ma Makita, że ma już wszystkie nasadki gotowe. Tutaj, żeby je podmienić i w Boschu, w Boschu pokazywałem, <laughs> wiertło mi zostało w materiale, że zależy od zaciśnięcia. Wychodź. I teraz tak, żeby go wymienić, muszę sobie wziąć imbusa, odkręcić tutaj, wyjąć wiertło z tym gzymką i podmienić. Za to tutaj już bity wychodzą, nie? Więc sobie można podmienić, ale w, w, w Makicie ja jeszcze pokażę, albo dobra, w podsumowaniu czwartej części tych wszystkich odcinków. Więc tak to wygląda. O co z tym chodzi? Normalnie do pracy, jak macie na przykład nawiercanie i wkręcanie, albo żonglujecie bitami i wiertłami, albo bierzecie dwie wiertarki, wkrętarki, wiertarki, zakrętarki, co tam kto ma pod ręką, żeby sobie ułatwić i na przykład do jednej zakładacie wiertło, do drugiej bity. I taki system powstał, żeby po prostu odblokować, wsadzić Tak? Odblokować, nawiercić, odblokować, podmienić na bita, wkręcić. No zajmuje to zdecydowanie mniej e, czasu niż, e, niż po prostu zrobienie czegoś takiego. Czyli tu mam tak założony, odkręcam, wyjmuję, zakładam. Można się pomylić. Ja najwięcej e, takich wkrętarek, zakrętarek używałem do e, zrobienia łóżka bliźniaków. Musiałem się bardzo skupić i nie pomylić, więc nie powiem, wtedy mi to pomogło mieć kilka takich rzeczy do wkręcania, bo po prostu wiedziałem, co na czym jest, co złapę, co mam w ręku. Nie pomylą mi się wiertła, że w pośpiechu nie tą średnicą. I teraz tak, biorę, nawiercam. To jest Bosch, to jest Makita, więc nawiercam obok, odblokowuję, wkładam. No właśnie, czasem mogą wam się wiertła zagrzać, ja sobie wezmę bita innego, nie tego z zestawu, podmienię. Nie chce mi się wyciągać. Ok. Biorę wkręta. Dobra. cztery na szesnaście gdzieś mam. Trochę mało, ale powinno wystarczyć do pokazania. I chowa się łebek, tak? To jest, tutaj mam wkręcone dwa rozmiary. trzy i pół na chyba dwudziestkę, nie pamiętam, ale chyba tak. A tu mam łebek cztery na szesnaście. No i mówię, to fajnie nie rozwarstwia, nie tak jak tutaj w tym wypadku. Wezmę, wkręcę nawet ten cztery szesnaście w innym miejscu, żeby pokazać, o co chodzi z tym systemem i nawiercaniem. O. Tak zachowuje się wkręt, który nie ma gzymki faski do zrobienia sobie gniazdka i jest wkręcany w drewno. Tak? Tak to wygląda, po to są wiertła. Czy nawiercamy, czy dwoma wiertłami, czy tam jakie kto ma sposoby, naprawdę jest wiele. Po to powstał ten system obróć i pracuj, że widać, że tutaj wkręty weszły, ładnie się schowały.
Bez żadnej większej hecy. No tutaj tak nieładnie to potem wygląda. O ile na zewnątrz to nie ma jakiegoś problemu, ale jak zależy Wam na estetyce, no to właśnie tak to jest. I teraz tak, DeWalt ma w zestawie, do ściągi sobie zerknę, dwadzieścia trzy elementy. Zapasowe wiertła to jest spoko, bo yy, to jest chyba jedyny zestaw z tych, które prezentowałem, ale to jeszcze w porównaniu, gdzie yy, ma wiertła w zapasie. Imbus, wszystko spoko, kasetka, można coś dorzucić wedle uznania. Yy, jeżeli ktoś na przykład tak jak ja mam w Makicie wiertła samocentrujące, czy wiertła centrujące, zwał jak zwał. I tutaj są bity. Ja wrzucę link w, do filmu, do tego zestawu w opisie, żeby też tutaj za dużo o tym nie opowiadać. Tam są wszystkie bity wypisane, jak nie, to po prostu też można się tym sugerować. W tym odcinku to by było za ty- na tyle. Dziękuję za, za uwagę i zapraszam do czwartej części, gdzie opowiem o moich faworytach, wadach, zaletach każdego systemu. I yy, znaczy ja mam każdy, więc ja polecam każdy, ale więcej opowiem w czwartej części filmu. Dziękuję za uwagę, to by było na tyle.